Zdradliwe serce. Nauczanie domowe. siedemnastego marca. Księga proroka Jeremiasza, rozdział siedemnasty, wersety od piątego do dziesiątego. Tak mówi Pan. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. Jest on podobny do dzikiego krzewu na stepie, nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście. Wybiera miejsce słone na pustyni, ziemię słoną i bezludną. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi. Nie obawia się, gdy nadejdzie upał, bo zachowa zielone liście. Także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców. Serce jest zdradliwsze niż wszystko inne i niepoprawne. Któż je zgłębi? Ja, Pan, badam serce i doświadczam nerki, bym mógł każdemu oddać stosownie do jego postępowania, według owoców jego uczynków. Prosty przekaz tego tekstu brzmi: ufaj Bogu, a nie człowiekowi. Nie przeceniaj człowieka. Nawet w małżeństwie, które nie bardzo respektuje Boga, położenie ufności tylko w człowieku może być złudne i wiemy, jak wiele razy kończy się taka droga rozstaniem, bólem i katastrofą dla tegoż małżeństwa. Ale jest tu w tekście też ten głębszy przekaz. Serce jest zdradliwsze niż myślisz. Bo ta opozycja albo Bóg, albo człowiek jest bardzo jasna. Ale dla wielu myślenie takie, to przecież mi dyktuje serce. To przecież ja według tego, co w moim sercu się dzieje, robię. Izajasz, Jeremiasz mówi, uważaj, bo to jest jedna z wersji pokładania ufności w człowieku, czyli w sobie. Zatem również moje serce ma tę tendencję do zdradliwości, do niepoprawności. I trudno je czasami samemu rozpoznać, przeniknąć, zweryfikować do końca. Stąd wniosek: powinieneś mieć dystans do samego siebie. Ja powinienem mieć dystans do siebie. Nie każda moja myśl jest poprawna. Nie wszystkie uczucia są godne pochwały. Nie wszystkie pragnienia wolno mi zrealizować. Ten dystans do siebie to przyjęcie prawdy, że ja mogę się mylić. Muszę zatem weryfikować to, co się we mnie dzieje.
I ta weryfikacja nie jest tylko moją osobistą, wewnętrzną, nie jest tylko rozpamiętywaniem, rozmyślaniem, przyglądaniem się swojemu sercu. To jest potrzebne, konieczne, niezbędne, ale to nie wszystko. Muszę mieć też zewnętrzną kontrolę. Dlatego potrzebny jest spowiednik. Dlatego potrzebny jest ktoś, przed kim ja powiem to, co było niedobrego. Przyznam się do tego, wyznam to, by to mogło zostać też na zewnątrz pokazane, ocenione i zdiagnozowane. Dlatego potrzebuję przyjaciela, dlatego potrzebuję współmałżonka, dlatego potrzebuję wspólnoty. To są te zewnętrzne oczy, które zobaczą więcej, podpowiedzą, zachęcą, dodadzą otuchy i pokażą czasami drogę. Potrzebny jest ktoś, kto mi powie, że przesadziłem, czy gdzieś się zagalopowałem, albo zachowałem się nieodpowiednio. Muszę przyjąć, że te słowa są na moją korzyść, że to właśnie one pozwalają mi zweryfikować, czasami tak się mówi, obiektywnie to, co się we mnie wydarzyło, czy co myślę. Jest to swego rodzaju instytucja lustra, w którym się mogę przejrzeć. I ono, to lustro zewnętrzne, jest przeciwwagą tego serca, które może mnie pchać w niewłaściwą stronę, czy doradzać jakieś pochopne działanie. Mogę się mylić, dlatego potrzebuję także zewnętrznego rozeznania i weryfikacji. A serce, moje serce nie jest jedynym arbitrem. Potrzebuję bowiem rozumu, który to serce kontroluje, i przyjaciela, który wypowie się na jego temat. W takim mądrym podejściu, w takim mądrym rozpoznawaniu i weryfikowaniu pragnień, poruszeń, niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.